Cześć moi drodzy, witajcie. Chciałbym wam pokazać, jak zmieniła się pogoda. Zobaczcie. Wczoraj, jeśli oglądaliście filmik, było bardzo zmiennie. Raz świeciło słońce, raz padał deszcz, śnieg nawet, wielki wiatr, a dzisiaj piękne niebo, bardzo czyste, ale powietrze jest ostre. Mówimy, że jest powietrze ostre, tak jak nóż. Nóż może być ostry, kobieta może być też ostra i powietrze też może być ostre. Powietrze ostre jest wtedy, kiedy jesteśmy w domu i patrzymy przez okno, wydaje nam się, że jest bardzo, bardzo gorąco, bo świeci słońce. Ale kiedy wyjdziemy na dwór, to jest dosyć zimno, jest powietrze zimne, w cieniu jest zimno, jest ciepło tylko na słońcu, ale powietrze jest ostre, nawet mam czerwony nos, bo jest zimno. Na przykład bez rękawiczek jest zimno w ręce. Także powietrze jest dzisiaj ostre, ale zobaczcie, jakie niebo niebieskie. Bardzo, bardzo przyjemnie. Nie ma nikogo na osiedlu, ponieważ jest jeszcze wcześnie rano. Ale i tak myślę, że wiele osób nie wyjdzie z domu z powodu wirusa, chociaż spacery są bezpieczne, jeśli nie spotykasz się z innymi ludźmi. To tyle na dziś. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa.